Dzień dobry, witam Panią serdecznie, Pani Patrycjo. Rozkład dla Pani. O, coś tu się świeczka nie chce palić. <clears throat> No dobra. Już. Pani Patrycja. O. No tutaj na końcu tego układu od razu to karty pokazują, że faktycznie Pani się czuje taka bardzo osamotniona w tym związku. Odwrócona dwójka kielichów. Tak jakby brak porozumienia, brak kontaktu, wycofanie Pani, taka izolacja, czyli każdy niby razem, ale osobno. A ewentualnie to już może być taki sygnał, że ponieważ Państwo tutaj no nie do końca będziecie się dogadywać, taka separacja wręcz, powiem, mogłaby u Państwa nastąpić, ale to weźmiemy sobie jeszcze układ oddzielny, tak? Dobra. Wyzwanie dla Pani na ten najbliższy czas to Królowa Mieczy. Co pomaga lub przeszkadza? Arcykapłanka. Podstawa, ósemka pentakli. Do czego Pani zmierza? Śmierć. Karta transformacji. Dobrze. Do przeszłości odejdzie. Gwiazda. Przed Panią. Król denarów odwrócony. Dziesiątka mieczy. Cesarzowa.
Proszę Pani, no przede wszystkim tak, powiem Pani, że za chwileczkę przed Panią i to w przeciągu pół roku pojawią się bardzo duże zmiany. Karta śmierci ewidentnie wskazuje na zamknięcie jednego etapu w życiu z jednoczesnym otworzeniem drugich drzwi, drugiej furtki. I teraz tak, co tutaj jest dla Pani? To, co Pani będzie robić, Pani poczynania będą bardzo krytykowane przez Pani otoczenie. Stanie Pani przed dylematem, czy wybrać miłość swojego życia, czy kontynuować ścieżkę tę, którą Pani do tej pory podąża. Stanie Pani również przed dylematem, czy tkwić w partnerstwie, które Pani nie służy, a którego Pani wręcz nie chce. Tu jest to, jak sobie Pani radzi, odwrócony król denarów. To jest karta, to jest takie, jak Pani sobie radzi, to jest takie bardzo świadome, tak, co Pani wie. I to jest odwrócony król denarów. Król denarów mówi w tym momencie, Pani nie chce być partnerką obecnego partnera lub też nie chce Pani swojego obecnego partnera, nie będzie Pani chciała. I tak jak powiedziałam, to, że Pani wyrazi tę swoją niechęć, będzie źle odbierane przez Pani otoczenie. Natomiast jest jeszcze jedna kwestia. Tu jest karta cesarzowej, czego Pani chce, czego się boi. Jak się pojawia karta cesarzowej, to po pierwsze mam takie wrażenie, że w tym do roku Pani będzie myśleć o dziecku, żeby zostać mamą, tylko być może w tym momencie będzie problem, czy kto będzie ojcem, o może tak, kto będzie ojcem. Bo tu nie do końca, tak jak powiedziałam, to partnerstwo u Pani pokazuje się takie właśnie superowe. I co jeszcze ta cesarzowa mówi? Cesarzowa, no, to może być, że chce Pani być w ciąży, prawda? Natomiast to jest też taka karta mówiąca, że Pani chce zarabiać, Pani chce dobrze żyć, wygodnie żyć. Może myśleć Pani w tej karcie o otworzeniu swojej własnej działalności gospodarczej, o zarządzaniu może Pani również myśleć. A co jest dla Pani bardzo ważne? Przede wszystkim bazą, podstawą w tym wszystkim jest dla Pani stała praca. I ja myślę, że Pani, ja nie powiem, bo to sprawdzimy kolejnym układem, czy to będzie praca w tym miejscu, o którym Pani pisze, czy może gdzie indziej, ale co w tym wszystkim jest po prostu topowym priorytetem? Pani musi się uczyć. Wyzwaniem dla Pani jest Królowa Mieczy, dobrze mówię, Królowa Mieczy.
To są zawody związane z prawem, z księgowością, z takim analitycznym podejściem do zawodu, tak? To jest ktoś, kto myśli, kto liczy, kto kalkuluje, a więc to jest dla Pani wyzwanie. Karta również mówi o tym, żeby Pani tak na chłodno podeszła do swojego życia i zrobiła sobie taki właśnie rachunek. Co Pani osiąga, co jest na plus, co jest na minus. Tak po prostu być sama ze sobą szczera, prawda? Ale co jeszcze? Arcykapłanka, co pomaga lub przeszkadza? No, w prostej pozycji, co pomaga? To może być kobieta z Pani rodziny, w której ma Pani wsparcie, na przykład Pani babcia, prawda? Ale to jest również karta nauki, czyli czy rozpoczęcie jakichś studiów, czy szkoleń, cokolwiek związanego z dokształcaniem się spowoduje totalną przemianę Pani życia. Więc mówiąc w takim kontekście zawodowym, proszę nie odchodzić od toru nauki w żadnym wypadku. Jeśli Pani studiuje, to nie rzucać tych studiów, czy jeśli Pani ma zamiar robić jakiś drugi fakultet, jakiekolwiek uzupełnienie, niech się Pani uczy, bo to jest dla Pani bardzo pomocne na kolejne miesiące, lata życia. Co jest jeszcze? Do przeszłości odchodzi karta gwiazdy. Z przeszłości. Z przeszłości. To w sumie nie jest zła karta. Tylko dlaczego ona jest pokazana w przeszłości? Może ja dopytam. Dlaczego tutaj jest pokazana karta gwiazdy? Bo to jest karta kariery, ale też karta leczenia, uzdrawiania, karta nadziei. Czy co, że pani straciła nadzieję? Miała pani nadzieję na coś, kogoś, ale jakby wygasła. Wygasła nadzieja. Bo koło fortuny.
Jakieś zmiany w karierze, zmiany w leczeniu, zdarzenia losowe, zdarzenie losowe. Może być to związane z Pani pracą, że było zdarzenie losowe, które spowodowało jakieś takie wejście, bo to te dwie karty łącznie, coś związanego z pracą. Proszę Pani, no więc jeżeli przy okazji Pani pracy coś stało się, że tak powiem, przez przypadek, a w sensie, no właściwie wcale się Pani o to nie starała, a się to zaistniało, to proszę to kontynuować, bo koło fortuny w pozycji prostej właśnie mówi o pozytywnych zmianach losu, czyli zdarzenie z przeszłości ma Panią nakierować na pozytywną ścieżkę swojej kariery, pracy. Karta śmierci. O czym, o zakończeniu jakiego etapu mówi ta karta? I rozpoczęciu czegoś. No, dziesiątka, widzi Pani, buław. To jest takie, no znowu, dziesiątka, kolejna karta zakończenia. Czegoś, co Panią bardzo męczy. Jeżeli będzie to związek Pani, to Pani ten związek zakończy. Jeżeli będzie to niekomfortowa sytuacja w pracy, to też zdecyduje się Pani to zakończyć, ale z jednoczesnym przejściem do nowego. Czyli jeżeli mówimy o zakończeniu związku, to właściwie jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki pojawi się na Pani drodze, proszę zobaczyć, mężczyzna, który Panią kocha, którego Pani kocha, prawda? To jest para, jedno przy drugim. To jest też rada dla Pani, bo niekoniecznie postać męska, ale rada dla Pani. Proszę kierować się w życiu miłością i sercem. Tak jak Pani czuje, czyli generalnie iść za głosem serca. To jest karta rada dla Pani, żeby odnosić się tak po ludzku do innych osób. Czyli nie mieczem, być może, widzi Pani, wyzwaniem. To jest też tak karta określająca problem, Królowa Mieczy. Czyli nie mieczem, a sercem. I postawa Królowej Mieczy może być dla Pani problematyczna, Czyli taki chłód, wykalkulowanie, przemyślenie. No ale z drugiej strony, łącząc te dwie karty, Królowa Mieczy, Arcykapłanka, a Królowa Mieczy wtedy uczy się, analizuje, liczy. Czyli być może tu chodzi kartą o dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest to podążanie ścieżką nauki, gdzie się człowiek przyswaja wiedzę, tak? I to jest pewnik. I druga ścieżka w relacjach z ludźmi, żeby okazywać, no właśnie, serce i dobroć. Myślę, że to karty chcą pokazać. I dzięki być może połączeniu tych dwóch cech Pani, wyjdzie Pani bardzo szybko z jakiegoś etapu, który Panią obciąża, męczy. Widać, że za dużo Pani obowiązków wzięła lub weźmie za chwileczkę na swój przysłowiowy grzbiet i będzie Pani z tym za ciężko. Ale uda się przemienić, przemienić, przemienić na dobre. Tu jest też, no te drugie karty jakąś decyzję pokazują, być może w sprawie przeprowadzki, zmiany miejsca pobytu, zamieszkania. To bym powiedziała tak ogólnie na te pytania Pani rozterkowe, które Pani zadała. A, jeszcze Królowa Kielichów tutaj przed Panią. To jest kobieta, która udaje Pani przyjaciółkę. To nie jest dobra osoba dla Pani. Sprawdźmy teraz Panią i Pana, o którego Pani pyta. Okej. Uczucia Pana do Pani. Pani do Pana. Jaką on postawę ma obecnie wobec Pani? Co go absorbuje? Pani postawa wobec niego, co Panią absorbuje? As miecz. O czym on myśli? O czym Pani myśli? Dla Pani, dla niego, między Wami, na najbliższą i na dalszą przyszłość.
Proszę Pani, w tych kartach, które tutaj, to jest rozkład mniej więcej na rok. No cóż ja mogę tutaj Pani powiedzieć? No jeśli chodzi o uczucia, to z tymi uczuciami u Pani partnera no jest nie za bardzo, bo jest dziesiątka buław. No to jest takie, wie Pani, no, obciążenie związkiem. On uważa, że zrobił bardzo dużo i go męczy to wszystko. Pani z kolei odwrócona królowa buław, no to jest taka karta podejrzliwości. Podejrzliwości pani. Ale też to jest takie, powiedziałabym, wie pani, może tutaj niespełnienie seksualne trochę z pani strony, u pani. Tak jakby mąż nie spełniał pani oczekiwań pod tym względem. Pani postawa wobec niego, karta słońca, to jest bardzo ciepła i serdeczna. I taka, no właśnie, jak ten król kielichów, z sercem, a jednocześnie myśli as mieczy. To dziwne, bo z jednej strony w karcie słońca to jest dobra postawa, a z drugiej strony, co panią absorbuje, as mieczy, no to może być, no, że pani się chce odciąć od tego. Ale to as mieczy to też jest jakiś nowy projekt, który może panią w pracy na przykład interesować. I nie poświęca pani uwagi, ale z kolei to się właśnie kłóci z kartą słońca. Bo kobieta w karcie słońca jako postawa, no to jest taka bardzo ciepła, serdeczna, rodzinna, miła. Z nim jest problem z kontaktem. On się nie chce, on nie przekazuje wiadomości, on tak jakby po prostu nie mówił. Nie można się z nim dogadać. Nie rozmawia. Tak jakby pani temat, a on zupełnie, nie wiem, może burknie, no takie coś. Co go absorbuje? Odwrócona karta kochanków. To, że dokonał jakiegoś wyboru. No to jest pierwsze, bo karta kochanków to jest wybór. Piątka denarów. On chce wrócić. On będzie prosił. No tylko, że widzi Pani, może to wyglądać tak. Jeżeli Państwo byście się tu pokłócili, bo ja nie widzę w tych kartach, że Państwo się rozwodzicie i to jest totalny, nie wiem, tam koniec, bo jednak jest karta uzdrowienia tego związku, powrotu do równowagi.
Między wami czwórka pentakli, no to jest takie, macie coś wspólnego, co was łączy i będziecie o to dbać, tak? Bo to jest i dla pani, i dla niego. To jest razem nasze, o to dbamy. No nie chcę powiedzieć, że każdy dba o swoje, no bo gdyby to było tu lewo, prawo, tak? No to każdy dba o swoje, a to jest co was łączy, czyli łączą was jakieś finansowe sprawy. To jest też kwestia nierozerwalna. I jednak no jest tutaj, proszę pani, karta świat na przyszłość. Co prawda odwrócona, czyli są jakieś limity, ograniczenia, no ale jednak to jest karta świat. Wiem, ktoś mi może powiedzieć, że ostrożnie z kartą świat, bo ona czasami mówi o zamknięciu jakiegoś cyklu w życiu i podążeniu w swoją nową, lepszą przyszłość. No tak, no tak. Tylko co tu robi karta umiarkowania? Jeżeli by się zdarzyło tak, że pani na jakiś czas z mężem się rozstanie, bo te poprzednie karty były takie, że pani jest razem, ale osobno, że może być separacja. Więc nawet jeżeli ta separacja by nastąpiła, wie pani, to ten pani mąż, on będzie chciał do pani wrócić. Pytanie, czy pani tak szansę mu da? No. On taki jakiś czuje się niespełniony. Coś by chciał tworzyć, robić, ale jakby nie za bardzo ma do tego podejście, może nie umie, może to go też frustruje, wie pani, tak jakby bardzo chce, ale no brakuje jakiegoś elementu, brakuje. Człowiek czasami chce dobrze, ma dobre chęci, no ale albo brakuje pieniędzy, albo inteligencji, albo polotu, albo sprytu. On będzie panią obserwował, to jest karta śledzika po jego stronie, czyli no ja myślę, że to on panią będzie, może on panią śledzić. I wie pani, i jeszcze na dokładkę to ja bym powiedziała, że u pani pojawi się mężczyzna, którego pani może obdarzyć uczuciem. I wtedy pani się będzie wahać emocjonalnie. Czy to mąż, czy to ktoś ma być.
Co jeszcze? No tu dobrze byłoby, to prawda, a to zobaczymy karty na zdrowie, ale tak jak sobie tutaj widzę te dwie karty, wie Pani, to trzeba by zwrócić uwagę na sprawy kobiece u Pani. To tak przy okazji, nie? To karta umiarkowania jest kartą uzdrawiania relacji, czyli skoro ona się pokazuje w przyszłości, że coś się uzdrawia, no to znaczy, że tu ten as mieczy pani odcina się, nie chce, mimo że, no właśnie, no jest tak ciepło, sympatycznie, tu nie ma jakiegoś, nie wiem, rękoczynów, tak? U niego, no nie mówi o czymś, ale chce wrócić, albo będzie chciał wrócić, albo chce wrócić. To jest, co go absorbuje. Taki się czuł odrzucony i teraz będzie prosił o powrót. O takie odbicie się od stanu zero, tak? Tylko pytanie, do kogo on chce wrócić, nie? Ale to są Państwa wspólne karty, więc no tutaj nie... No, myślę, że wskazuje to na Panią. Myślę, że to wskazuje na Panią. Dobra. To tak, tu z mężem. No to nie są, tak jak powiedziałam, karty do końca tutaj Państwa trwania relacji. Okej. Już dwie karty przyczepiły. Co tutaj, o co tu mi Pani jeszcze? A, teraz to zdrowie miałam Pani powiedzieć. Wie Pani, tak, tutaj mi się pokazuje mi się jakby takim wrażliwym rejonem u Pani, no to jest okolica brzucha. Brzuch i narządy takie, te, które w brzuchu się znajdują. I co jest jeszcze? I tu ma Pani kartę Księżyca, to jest taka karta takiej iluzji jakiejś u Pani. Nie wiem, czy Pani bierze jakieś tabletki na uspokojenie, czy co?
Czy to są jakieś stany takie może lękowe, depresyjne, ale to jest do wyjścia, do zrobienia. Po prostu mniej musi mieć Pani stresu, no i tyle. Jeśli chodzi o serce, karta świat, tutaj nic mi za bardzo nie dolega. Znaczy Pani nie dolega nic w tej kwestii. No jedynie to mówię, to jest ten właśnie, no ewidentnie, proszę Pani, proszę sprawdzić te, tak jak powiedziałam w pierwszych kartach, sprawy kobiece u Pani. O to proszę dbać. Co jeszcze tutaj miało być? No, dwa pierwsze pytania. Teraz jeszcze tutaj pyta Pani. Etat, w sprawie etatu. Tak, tak, dostanie Pani ten etat. Będzie Pani bardzo zadowolona, tylko niech się Pani uczy. Dobra. Na kogo uważać w pracy? Przede wszystkim nie wchodzić w żadne romanse w pracy. Tak? To jest pierwsze dla Pani przesłanie. Póki co nie wychodzić przed szereg. To powiedziałam Pani, na co uważać, na kogo. To jest mężczyzna. Jest mężczyzna tam, wie Pani, nie wiem czy w tej pracy, ale tam jakieś koligacje rodzinne mogą być. I to oni też tam się mogą ostro żreć w tej rodzinie całej swojej. Ale jeśli uważać, proszę Pani, to na mężczyznę. A kto Pani pomaga? Kto Pani pomaga? Pomoże.
No przede wszystkim, kto Pani pomaga? Młodzi ludzie, ewentualnie ktoś z przeszłości, kogo Pani znała, kto jest też w tej pracy. Tutaj pokazują się takie, mówię znowu, więzy przyjaźni. Proszę Pani, powiem Pani, że tu może tu chodzi o jakiś zespół. Jeżeli, bo tak, takie są po tej karcie, tak? Kto Pani pomaga? To jest osoba młoda, może być raz, lub młode osoby. Dwa, zespół. Trzy, osoba z przeszłości, która w jakiś sposób łączy się z tą panią, będzie się łączyć z tą pani obecną lub przyszłą pracą. To to jest pomocne. Okej. O zdrowie, proszę Pani, trzeba zadbać. Szczególnie takie, wie Pani, takie, nie wiem, albo hormonalne, albo może nie hormonalne. No, to jest związane z Pani brzuchem, sprawy kobiece, ewentualnie nerki też. Finanse, poprawa finansów. I pokazuje mi się, proszę Pani, walka z jakimś uzależnieniem. Nie wiem, czy Pani, czy czyimś, ale walka z uzależnieniem. Będzie Pani brać udział w czymś takim. Myślę, że wszystko. Dziękuję Pani bardzo serdecznie.